Cześć, z tej strony Tom, a przed Wami, jak widzicie, komiks, który na polskim rynku w zasadzie nie istnieje, bo nie ma polskiego wydania. Mówimy tutaj o Daredevil Battlin' Jack Murdock, czyli Daredevil walczący Jack Ma- Murdock. Moi drodzy, tak jak powiedziałem, na polskiej scenie ten komiks nie istnieje, bo nie był nigdy wydany i mogę go w pewnym skrócie określić na szybko jako dość ważna, istotna część, chociaż bez której historia Daredevila czy Daredevila się może obejść. Natomiast jest to bardzo dobre uzupełnienie. Dla mnie jest to po pierwsze połączenie spin-offa z takim prawdziwym originem. A dlaczego? A dlatego, że jak już pewnie się domyślacie po tym, co tutaj jest napisane, no jest to historia ojca Mata i jest to w bardzo fajny sposób przedstawiona no, historia w miniserii tak zwanej, bo y, tak, tutaj jak widzicie y, cztery zeszyty składają się na ten tutaj egzemplarz. Historia noirowa. Dlaczego powiedziałem spin-offowa? Bo tak jak już powiedziałem, jest to głównie bohaterem tutaj Jack Murdock, walczący. Ojciec Mata, naszego adwokata i superbohatera, jest samotnie wychowującym ojcem, w wielkim skrócie mówię, który no może nie przelewa się finansowo, no bo nie przelewa się, sami zresztą na pewno wiecie, jak to wszystko wyglądało, więc nie przelewa się, jeżeli chodzi o pieniądze, jest on jakimś tam średnim bokserem, no na pewno nie z górnej półki, no więc musi dużą ilość walk staczać, żeby zarabiać na życie. Wpaja Matowi, że oczywiście musi się uczyć i tak dalej, i tak dalej. Ten spin-off nie jest oczywiście takim no, spin-offem, o jakim pewnie myślicie, no bo występuje tutaj Matt, tylko on gra tutaj troszeczkę drugoplanową rolę, ale też jest w tle i też wszystko jest ładnie przedstawiane. Sam zamysł komiksu jest, uważam, fantastyczny. Na początku możecie tego nie dostrzec, ale te cztery zeszyty w tej miniserii to jest tak naprawdę walka, ostatnia walka głównego bohatera. I podczas tej walki on ma różnego rodzaju rozważania. I dowiadujemy się tutaj wiele historii, jak do tego doszło, że jest on samotnie wychowującym ojcem, jak do tego doszło, że w cudzysłowie spiknął się z bandziorami, jak do tego doszło, że jest postawiony pod ścianą, jak on na to reagował, jak reagował na to nasz Matt, bo to w zasadzie on jest tutaj przecież w późniejszym etapie no, naszym głównym bohaterem. Natomiast to wszystko bardzo pięknie pokazuje, uważam, Warto to przeczytać, warto się zaopatrzyć, jeżeli ktoś ma taką możliwość, a bardzo trudno dostać już tą wersję softcoverową, jeżeli już to bardziej można dostać pojedyncze zeszyty miniserii w postaci czterech odcinków. No i jeżeli ktoś oglądał Netflixowy, a potem obecnie na Disney Plus dostępny serial, to w chyba trzecim sezonie było wyjaśnione właśnie, kto okazał się matką, gdzie jest ta matka, czy ona żyła, czy ona żyje, czy ona nie żyje. Jak do tego doszło, że Murdock senior został samotnym ojcem. Wplątany tutaj wątek religijny, wątek wiary, bo przecież wiemy, że Matt Murdock jest jak najbardziej osobą bardzo wierzącą, co też można było zobaczyć chociażby w tym serialu. Widzimy po raz kolejny jego genezę uzyskania niepełnosprawności, jeżeli w ogóle tak to można określić, chociaż w jego przypadku chyba tak, bo uzyskanie czy utrata wzroku y, wiązała się przecież z zyskaniem tych nadprzyrodzonych, y, może nie tyle mocy, ale zmysłów. I tak, y, nie chcę wam tego spoilerować, chociaż tak naprawdę komiks, no tak jak mówiłem, w Polsce raczej niedostępny. Ja swój ściągałem z y, brytyjskiego Amazona i to jeszcze musiałem naprawdę na nie lada okazję natrafić, chociaż i tak w ostatecznym rozrachunku no swoje kosztował. Ale tak jak powiedziałem, po raz kolejny można tutaj zobaczyć tą genezę Daredevila. A wiecie dlaczego? Bo teraz spójrzcie. Jeżeli zastanawialiście się, jak na początku wyglądał już jako śmiałek nasz bohater Matt, to możecie sobie zobaczyć tutaj. I tutaj następuje, można powiedzieć, też swego rodzaju przemiana Jacka, ponieważ on uważał wcześniej, że Matt jest niestety, ale kalekim synem, który jest słaby fizycznie, bo przedtem kazał mu się oczywiście uczyć, nie poświęcać się jakiemuś sportowi, więc Jack robił to dla swojego syna, a wiadomo, jako samotny rodzic który ma swoje problemy, czy to finansowe. Patrzcie, to jest ten ważny moment. Mający finansowe, ale i nie tylko, bo problemy tutaj z uzależnieniem, problemy ogólnie, no, tej pracy dla ciemnej strony Nowego Jorku doprowadzają do, no co tu dużo mówić, w konsekwencji pewnej tragedii. Tragedii, która w przyszłości ukształtowała całkowicie naszego śmiałka. I to jest, można powiedzieć, koniec, bo nie chcę wam tu, jak powiedziałem, spoilerować. Komiks jest naprawdę bardzo fajny. Przede wszystkim też jak to jest w zbiorczych wydaniach. Jak widzicie, do wydania zbiorczego zostało dołożonych kilka szkiców, jak miał wyglądać poszczególny zeszyt. Tutaj jest zeszyt pierwszy. Jakbyście zobaczyli, w tym miejscu na przykład tak proponowano, ażeby wyglądał Jack Murdock, czyli widzicie, już tutaj byłoby to swego rodzaju nawiązanie do tego, że nasz Matt potem, po tym wszystkim właśnie wziął ogromny przykład ze swojego ojca, jeżeli chodzi o wygląd, czy wygląd może nie tyle jego postaci, co mm, przebieranie się. Tak? Tutaj zeszyt numer cztery również możemy sobie odtworzyć, jak wyglądały, jak wyglądał szkic tej historii, a mianowicie wyglądało to tak. Jeszcze kolejne tutaj, jak widzicie, mm, okładka, jedna, druga, okładki do poszczególnych zeszytów. Tak miały się prezentować. No tutaj jeszcze spis trade paperbacksów i tak dalej, czyli wydań Essentiali, Daredevila i tak dalej. I zobaczcie, to jest bardzo takie dość śmieszne dla mnie. Otóż tutaj jest pewien taki no, mały błędzik. Daredevil Omnibus by Frank Miller. Oczywiście jest to Frank Miller. Tak wygląda tylnia okładka, tak wygląda przód. No i pytanie zasadnicze. Czy warto bawić się w to, żeby importować taki komiks, bądź ewentualnie przeczytać skan w internecie? Uważam, że tak, bo uzupełnia to historię jak najbardziej naszego śmiałka, czyli Matta Murdocka. Uzupełnia i pokazuje też, w jaki sposób działał i co myślał jego ojciec. Dlaczego to się tak potoczyło? To jest takie swego rodzaju uzupełnienie. Wiecie, na pewno mamy w tym Originie tak zwanym Franka Millera, mamy też to wszystko wyjaśnione, jak Matt się szkolił i tak dalej. Tutaj nie widzimy, jak się szkolił, bo tak jak mówiłem, jest to swego rodzaju spin-off, ale widzimy, że w pewnym momencie pomaga swojemu ojcu, po, no, w, przynajmniej na chwilę, pozbyć się łotrów, już jako, no może jeszcze nie Daredevil, ale mm, z tym przebraniem z kominiarką. Gdyby tutaj rzeczywiście mm, zastosowano To, że Jack Murdock w ten sposób wychodził do walki, to w ogóle uważam, byłby to naprawdę niezły power, tak. Uważam, że byłoby to naprawdę coś niezwykłego. Chociaż no, jeżeli tego nie ma, to też nie jest tak, że tracimy wielce na tym, ale to pokazałoby rzeczywiście, że inspirował on się swoim ojcem. Podsumowując, jeszcze raz podsumowanie od podsumowania. Jeżeli macie możliwość, bierzcie, czytajcie, bo zagłębiajcie się w wiedzy o waszym jednym z ulubionych bohaterów, bo jest to jeden z moich ulubionych bohaterów, przynajmniej jeżeli chodzi o Marvela. Także to tyle, moi drodzy. Napiszcie, czy mieliście styczność z tym komiksem, co uważacie o takich miniseriach, które swego czasu dopowiadają, bo to było chyba albo w dwa tysiące trzecim, albo siódmym ta seria, miniseria powstała, więc to są takie dopowiedzenia do głównych, no co tu dużo mówić, serii komiksów, wątków, pogłębiające, rozszerzające, ale też nie do końca wchodzące w jakiś konflikt z tym, co jest oryginalnie prezentowane, więc co też sądzicie o takich miniseriach, czy to ma sens? Wiecie, no jeżeli ktoś ma taką manię, żeby tak jak ja chronologicznie wszystko sobie czytać, no to niestety, ale jest zmuszony do tego, żeby no nie do końca czytać ten, tak jak teraz wydają Marvel Origins i tam Daredevila od pierwszego odcinka zeszytowego czytać, tylko właśnie też trzeba sięgać po takie zeszyty, też trzeba sięgać po zeszyty z Frankiem Millerem, też trzeba sięgać po zeszyty tak zwanej um, Daredevil Yellow, też trzeba sięgać po zeszyty takie jak Daredevil Fearless, czy inaczej Season one. No wiecie, także z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, no i cześć.